Szczęśliwi i wdzięczni Bogu, Trójcy Jedynemu, iż wejrzał na niskość naszą. Naród polski wyniósł wielkim Synu gór naszych i zadawał do gór świętości, i zawołał do gór świętości niebieskich. Pchnął na szlak zwycięstw nad złem, żeby grzechy wady powypędzać, by zakwitło miłością rodzinne szczęście. Oczy dzieci i młodzieży były ufne, czyste, a życie mężczyzn, kobiet i starszych mężne, owocne, pogodne wiarą. Przeto dziękujemy, Ojcze Święty, żeś nas wydostał z czerwonej niedoli, a teraz chcesz i uczysz, jak dom ojczysty Polski wysprzątać z tego, co hańbi, rujnuje, zniewala, gubi. Dziękujemy za ojcowską i synowską troskę. Dziękujemy za modlitwy, upomnienia i ofiary Twoje, a w czym żeśmy Boga zdradzili i Ciebie zawiedli, zasmucili, przepraszamy. Przepraszamy za zwątpienie, niedochowanie wierności, nieodpowiedzialne korzystanie z daru wolności. Przyrzekamy, jak ten krzyż na Giewoncie, mocno trwać w wierze i tradycji chlubnej przodków naszych, a ślubów jasnogórskich narodu polskiego dochować. Jak ongiś książę Mieszko u zarania dziejów naszych ziemię polskie oddał stolicy apostolskiej, tak my, górale polscy, dzisiaj składamy hołd najukochańszemu synowi gór, największemu z rodu Polaków, papieżowi, Ojcu Świętemu Janowi Pawłowi drugiemu. I zawierzając nasze rodziny, nasz samych i, nasz, i te góry nasze świadomi, że On nam przed Bogiem i ludźmi największej krasy dodaje swoim świętym pasterzowaniu. Pomóż nam, Ojcze Święty, swoim błogosławieństwem wydostać się z wszelkiej śmierci do życia miłością prawdziwą i tak przejść próg nadziei w nowe trzecie tysiąclecie. Panie Boże, prowadź.
Świat woła Santo Subito, gdy Bożej Matki ramiona wtulony wszedłeś do domu Ojca naszego. Janie Pawle, Ojcze Święty, Z tej ziemi, gdzie duch wstąpił, jej oblicze odmienił. Gdzie złota róża, blask miłości Twej śle, bądź nam wsparciem, drogowskazem we mgle. Gdzie złota róża, blask miłości Twej śle, bądź nam wsparciem, drogowskazem we mgle. Ty całym sercem kochałeś Boga, ludzi, ojczyznę i świat. Promienie wiary w nas rozpalałeś. Janie Pawle, Ojcze Święty z tej ziemi, gdzie duch wstąpił, jej oblicze odmienił. Gdzie złota róża, blask miłości Twej śle, bądź nam wsparciem, drogowskazem we mgle. Gdzie złota róża, blask miłości Twej śle, bądź nam wsparciem, drogowskazem we mgle. Dziś jesteś błogosławiony, wielbisz Boga przy Jego tronie. Módl się za nami, ufnie prosimy. Janie Pawle, Ojcze Święty z tej ziemi, gdzie duch wstąpił, jej oblicze odmienił. Gdzie złota róża, blask miłości Twej śle, bądź nam wsparciem, drogowskazem we mgle. Gdzie złota róża, blask miłości Twej śle, Nam wsparciem, drogowskazem we mgle.
Módlmy się. Panie nasz Boże, niech Najświętszy Sakrament przez nas przyjęty rozpali w nas gorącą miłość, która pobudziła błogosławionego Jana Pawła drugiego do wytężonej pracy dla Twojego Kościoła. Przez Chrystusa Pana naszego. Dobiega końca Eucharystia, ale nie dobiegają końca nasze uroczystości. Za chwilę dzieci w tych pięknych strojach szkolnych zaprowadzą wszystkich do dolnego kościoła, gdzie będzie akademia uroczysta. A więc również zabieramy nasze relikwie błogosławionego Jana Pawła drugiego, który dzisiaj po południu muszą wrócić do sanktuarium. Dziękujemy Bogu za ten czas łaski. Kochani, nie wszyscy mogliśmy przystąpić do komunii, ale wszyscy mogliśmy podejść i ucałować tą kroplę krwi Jana Pawła drugiego. Tego wielkiego Polaka, który ogarnął swoją miłością wszystkich, bez różnicy. Od małych dzieci aż do starców. I upominał się o prawa tych, którzy tych praw nie mieli. Nie traćmy ducha, nie traćmy nadziei. Jan Paweł drugi działa. Działa w mocy Boga, bo jest z Bogiem zjednoczony. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Pan z wami. Teraz poproszę Ojca o błogosławienie relikwiami.